Hej, siema, witam was z tej strony Neskot. Dzisiaj pogramy sobie ciągle w SimCity, znaczy no ciągle w SimCity, będziemy sobie po prostu grać w SimCity. Jak widzicie, już trochę się zmieniło, naprawdę dużo się zmieniło, bo mam już wieżowce, mam już 90 tysięcy ludzi, w sumie to zaraz będzie 100. Normalnie bym dostał achievementa za stówę, ale już wcześniej go dostałem, mam już sporo achievementów. No i tak, i pierwsza pewnie rzecz, która się wam rzuciła w oczy, to był właśnie pewnie ten zamek. Zgadnijcie, co to jest. To jest zamek królewski w Polsce, w Warszawie. Do którego to jest duża atrakcja, przynajmniej tak było napisane, ale jakoś nie widać, żeby była duża atrakcja. Teraz pokażę wam tutaj, ile zarabiam dziennie. To jest 9000, troszeczkę malutko, jakby nie patrzeć. Mam też Pro Stadium, w którym mogę organizować coś w stylu takiego czegoś, co mogę tutaj w teatrze organizować, tylko że tutaj mogę zrobić więcej, ale imprezy kosztują naprawdę sporo. Patrzcie, no, na przykład teraz no, wyścigi monstrualnych ciężarówek kosztuje 150 tysięcy, maksymalny zysk 30 tysięcy, a zarobiłem na tym 60 tysięcy, czyli w sumie straciłem wcześniej 90 tysięcy, coś około tego. No nie fajne, mogę też stworzyć jakieś mistrzostwa świata i mogę stworzyć wielkie legendy rocka jakieś, a myślałem, że to było coś innego, dobra. Trochę się pomyliłem, to chyba w Monster Truckach jednak jest ten taki wielki coś, nie wiem, co to jest, kurde. I jak jest jakaś impreza, to ten dach się po prostu tutaj otwiera. Chyba że pada, to wtedy się nie otwiera chyba, albo coś w takim stylu, tak mi się przynajmniej wydaje, że on się otwiera. Tak mi się wydaje, bo tak było pokazane na trailerze, ten dach się, może się jednak nie otwiera, dobra, trochę przesadziłem, może się tak nie otwiera. To ja nie wiem, co to był tam za stadion pokazane na trailerze, czy tam na tym gameplayu, który tam był. Nie mam żadnego pojęcia. Dobra. Co jeszcze się u mnie zmieniło? Co jeszcze się zmieniło? No, burze budynki, bardzo dużo budynków w burze. Ostatnio miałem katastrofę meteorytową. Spróbuję wam to wgrać na sam koniec odcinka, żebyście zobaczyli, jak to wyglądało. Ten moment, w którym to się stało, na samym końcu odcinka będzie pokazany. I mam nadzieję, że to wam wystarczy, bo naprawdę odcinek się nagrał trochę źle, ten, który był z tym meteorytem, więc no, trochę to głupie było, ale no trudno, no tak to już bywa. Tutaj widzę, że mi drogi brakuje, nie wiem dlaczego. Jakby się normalnie zburzyło albo coś. No więc pokażę wam to na samym końcu, a tymczasem obejrzymy sobie, co tutaj jeszcze możemy zrobić. Więc tak, ratusz będę mógł dopiero za 100 tysięcy mieszkańców, za 200 tysięcy, kurde, jeszcze 200 tysięcy potrzebuję. 100, 200, no tak, równo 200 tysięcy, żeby upgrade'ować ratusz, to wtedy będzie już na full. Ale nie mam pojęcia, jak zdobyć 200 tysięcy na takim małym regionie. No to jest dla mnie po prostu, no, coś niesamowitego, żeby to zrobić, naprawdę. Ja nie wiem, jeżeli ludzie takie coś zrobili, to ja jedynie mogę im pogratulować, no ale 200 tysięcy w takim malutkim kwadraciku to jest po prostu, no, według mnie niemożliwe. Poprzednie miasto moje, Kotowo Wielkie, po prostu nie mogę go wczytać, nie wiem dlaczego, co się dzieje, nie wiem.
Miasto po prostu zniknęło. Kuba je widzi, czyli ten tam, który tam jest. On je widzi, ale ja nie mogę nic z nim zrobić, co mnie strasznie wkurza, nie wiem dlaczego. Tak po prostu jakoś, nie wiem, tak nagle wzięło i zniknęło. Ale samochody ciągle tam jeżdżą, pociągi ciągle stamtąd jeżdżą. No trochę mnie to wkurzyło jednak, bo tamte miasto było fajne. Chciałem ciągle, ciągle na nim grać, ale jakoś nie wiem, jakoś się usunęło, cholera jasna. Strasznie zastanawiało mnie to, jak zrobić tunele, jakiekolwiek tunele drogowe, jakie inne, no cokolwiek, żeby coś w ogóle zrobić, no. Przez góry można przebijać tunele. Czy to nie jest góra, czy to nie zalicza się jako góra? To nie zalicza się jako góra, bo tutaj normalnie mogę postawić drogę stromą o 90 stopni, co mnie trochę zdziwiło, tak jakby. Dobra, może nie 90, ale no jednak trochę stopni jest, co nie? Tutaj mam gdzieś most. O, tutaj mam taki malutki mościk, widzicie? Taki malutki, maluteńki mościk, ale zawsze to mościk, co nie? Zawsze to mościk, mi to tam pasuje. Zaplanujemy sobie imprezę, wiecie? Ja jednak postanowiłem zaplanować jedną imprezę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chociaż planowałem też zbierać na cudo świata, które są dostępne tutaj, o. Tylko że muszę mieć jakiekolwiek lotnisko, więc muszę kogoś, znaczy muszę Kobę prosić, żeby on zbudował sobie lotnisko, bo ja niestety nie mam gdzie. Tutaj ciągle potrzebuję Simelonów, chociaż mojego miasta już nie ma. Dziwne to dziwne. Muszę poprosić Kubę, żeby zbudował policję, bo według mnie wtedy będzie najlepiej, a ja po prostu wtedy zbuduję lotnisko regionalne, czyli takie wielkie, naprawdę to jest ogromne lotnisko. Czekajcie, tutaj mam lokalizację wielkich dzieł, no czemu nie mogę? A, jest, dobra. Międzynarodowy port lotniczy, to by mi się bardzo przydało, to daje tutaj turystów i daje i przyjmuje jakieś towary, ale jednak trzeba mieć 2000 ton metalu, 250 bar oleju surowego i 150 tysięcy, nie, 150 1500 ton stopu jakiegoś tam metalu może, albo czegoś, po prostu stopu, dobra, powiedzmy, że to tylko stopu. I trzeba mieć miejski port lotniczy w regionie i tylu turystów przylatujących do miejskiego portu lotniczego w regionie 100, co nie jest jakieś bardzo trudne. I co mnie zdziwiło, ten port lotniczy zabiera tylko 300 na godzinę. Dziwne, no naprawdę dziwne według mnie. Mogę zbudować arkologię, tylko że to mi da coś, co mi się tak naprawdę nie przyda. Jeszcze centrum kosmiczne dałoby mi turystów i trochę wykształcenia, ale myślę, że lepiej by było po prostu zrobić ten port lotniczy, bo on daje turystów, myślę, że więcej, bo to jednak jest port lotniczy, co nie? Więc jednak co jest? Jeszcze farma słoneczna jest, ale to można zamontować też gdzie indziej, więc no ja wierzę, kiedy indziej, tak wam powiem. Tutaj kasa mi tak skacze od 3000 do 2000, mi tak skacze w górę i w dół, i w górę i w dół. Ja nie wiem dlaczego. Ostatnio z kasyna miałem naprawdę spory zysk, teraz mam tylko 11 tysięcy. Jak postawiłem zamek królewski i jak postawiłem tutaj ten Pro Stadium, to zysk miałem około 30 tysięcy. Jeszcze nie wiem, czy mogę wam to pokazać. Tutaj hazard. Dzienny zysk. No nie mogę, no niestety, ale mogę wam powiedzieć, że miałem zysk powyżej 30 tysięcy, czy tam nawet 40 tysięcy. Może miałem 48 Więc jednak to jest naprawdę sporo. O, 86 miałem, myślałem, że 68 miałem. Dobra, może się trochę pomyliłem. Dobra, zaplanujmy sobie imprezę. Ja postaram się wam jeszcze to pokazać, jak to wygląda. Tylko zastanawiam się, którą, bo są dwie i ta średnio zamożnych turystów i zamożnych mieszkańców oraz, znaczy średnio zamożnych i zamożnych mieszkańców oraz turystów, a to przyciąga tylko i wyłącznie naszych mieszkańców, czyli niezamożnych i średnio zamożnych. W sumie nie piszę, czy to mieszkańcy, czy to nie mieszkańcy, czy to turyści, czy nie turyści, nie mam zielonego pojęcia, ale tutaj piszę, więc trochę się waham nad tym, a nad tym, chociaż no jednak Mistrzostwa Świata to może być trochę większe wydarzenie i ludzie mogą chętniej to oglądać, chociaż mogę się oczywiście mylić co do tego. Kosztuje to 225 tysięcy, to jest naprawdę dużo, ale z chęcią bym to zrobił, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało i ile ludzi przybędzie mi na tą imprezę. Tutaj mam jeszcze to, ale to 24 to jest maksymalny zysk, znaczy tam 24, 4, 30, 40, 40 tysięcy jest chyba maksymalny zysk, 32. A tutaj jednak jest trochę więcej, trochę więcej. No nie wiem, no kurde, ostatnio miałem 61 tysięcy zysku, dobra, 61 miałem ostatnim razem. Strasznie to jest mało. Przybyło mi może, w sumie nie pamiętam, ile to było, bo nawet nie zobaczyłem, nie zdążyłem zobaczyć, bo jadłem akurat kolację. Więc sami chyba rozumiecie. No kurde, no 250 tysięcy, no kurde, dużo, dużo. Dużo, ale się tak zastanawiam, ile mam mieszkańców zamożnych. Czekajcie, zaraz za chwilę zobaczę. Wiem, że mam ich naprawdę sporo, więc tacy to by mi przyjechali tutaj chyba, patrzcie, mam 10 tysięcy wakatów, a 370 niepracujących, nie wiem dlaczego. Takie to strasznie dziwne jest. Coś mi jakoś nie pokazuje tych, ile mam mieszkańców, moich mieszkańców, chodzi mi o... A, jest tutaj połowa to jest ten, połowa to ten i połowa to ten, dobra, kapuję. To jest takie tak podzielone w sumie, dobra, 33 na 33. 33,33. Tak jest podzielone. Czyli przybyłoby mi sporo plus turystów. Spektakl chyba odbywa się, czy tam mecz będzie odbywał się wtedy o którejś tam godzinie, o 20 chyba, jak to codziennie bywa. Nie wiem, no mogę maksymalnie zarobić 100 tysięcy, a wydać na to 200 tysięcy. No ale dobra, no zaryzykuję, zobaczymy, co z tego będzie. No trochę, dobra, trudno, już niech będzie. O której jest zaplanowana, przygotowana impreza o 20, czyli ludzie zaczną się schodzić już może za chwilę zaczną się schodzić, <laughs> co by mnie kompletnie nie zdziwiło, bo oni schodzą i chodzą, i schodzą i schodzą się i tak to bywa w sumie. Mam opuszczone budynki dwa, za chwilę zobaczę, gdzie one są. Tutaj jest jeden budyneczek i tutaj jest gdzieś drugi budyneczek, tutaj jest drugi budyneczek. No i dobra. Wiem, że mam tutaj w tej okolicy gdzieś coś, gdzie mogę wyprodukować jakieś tam belki, jakieś tam hutę, ale to huta to jest do czego? Met i stop przy przetop rudy na metal lub dodaj węgla, by uzyskać stop. Aha, czyli żeby zbudować to lotnisko, jednak będzie potrzebne mi takie coś, co kosztuje 54 tysiące, plus 37, plus 22 i plus 22. No to około ze 200 tysięcy, jakby nie patrzeć, z tego będzie. Oj, dużo. Ale dużo będzie produkowało, no dobra, to akurat mało, ale to dużo. Kopalnia, zaawansowana kopalnia węgla, po co mi zaawansowana kopalnia węgla? Po co to niby jest? No by się zebrało dużo turystów, cholera, no i jeszcze jestem na minusie, jakim cudem jestem na minusie? Aha, bo mi te spadły, atrakcje mi spadły, no i za cholerę nie wiem dlaczego. Nie, no to nawet trochę podskoczyło, jakby nie patrzeć, a to? To spadło, to cholernie spadło, tutaj było 11, czyli dlatego jestem teraz na minusie. Okej, chyba że jakaś firma zaczęła się jeszcze rozbudowywać. Chyba to się chyba zaczęło rozbudowywać. Coś jeszcze? Chyba nie, chyba tylko jedna firma się rozbudowywuje. Chociaż jeszcze pewnie ludzie gdzieś się... O, już jestem na plusie, 1100. No i dobra, my już w sumie nie mam się czym martwić. Ciągle jest popyt na jakieś tam na serię, na te, jak mu tam, strefy przemysłowe, a spada na mieszkalne i za cholerę nie wiem dlaczego, skoro ja mam 300 tysięcy, znaczy 10 tysięcy wakatów i 360 niepracujących, no to mnie strasznie dziwi. Znowu jakaś firma zaczęła się rozbudowywać, bo mi spadło tych bezrobotnych, znaczy podskoczyło mi. Pa. Chyba że po prostu jedna upadła. Nie, nie upadła. Gdzieś tu musi się rozbudowywać jedna. Dobra, nie będę się tym martwił, już znowu wszedłem na plus. Jeszcze się nikt nie zbiera, już 6 godzina, już tam powinno być ze 250 tysięcy osób. No dobra, to przesadziłem, to przynajmniej 2000. Żeby nie było, że stracę. No ja nie chcę tracić, kurde, to tak sporo, sporo to jest strata tutaj w tej grze, bo kasa jest naprawdę przydatna. Jeszcze jak czasami trzeba rozbudować policję, czasami zajdzie się na minus, co strasznie pogorszy sytuację. Mam to już prawie zbudowane na maksa. Tutaj każdy mogę zbudować nawet lądowisko śmigłowców gaśniczych, ale no niestety nie mam lotniska i nigdzie postawić go nie mogę, bo nie mam po prostu miejsca, cholera, nie mam miejsca. Bym chciał sobie powiększyć ten kwadrat, kuźwa, nie da się. Nie da się powiększyć, kuźwa, kwadrata. No tutaj bym chciał troszeczkę, troszeczkę, tak odrobinkę to powiększyć przynajmniej i wtedy te ci by mi się rozbudowali, to bym do 100 tysięcy i bym zadowolony, ale nie, kurde, nie da się przecież. Nie, no ciągle się nie zbiera już, 8 godzina, hello. Ludzie, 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 miejsce wam zajmą najlepsze. To jest nienormalne, wy powinniście tutaj skakać z radości, że ja wam taki spektakl daję. Jeżeli mi się nie zwróci, to będę miał przewalone jednym słowem, przewalone, dosłownie. O, już pierwsi ludzie się zbierają, dobrze. Przynajmniej tak mi się wydaje, tak przynajmniej przyjechały tam samochody, chyba że to są pracujący pracownicy, pracownicy, pracownicy. No parkujcie, parkujcie, parkujcie. A może jakiś autobus mi tutaj w pobliżu postawię, jeszcze jeden, o macie jeszcze tutaj nie mogę, bo to jest ulica stadionu, postawiłbym z przyjemnością, ale no tak, kurde, nie można po prostu. Czemu w tą stronę? Ja chcę w drugą stronę, nie da się, przecież tam jest, kurde, to coś, dobra. Wiecie, co tam jest, właśnie przed chwilką wam to powiedziałem, co tam jest.
A matko, biedny, biedny ja po prostu, no. 50 minut oczekiwania, 6000 pasażerów dziennie. Widzicie, jaki ja mam tutaj przebieg w tym mieście? No już 10. godzina, kurde ludzie, no zbierajcie się na tym. Ja się boję, że to nikt nie przyjdzie do tego, no. No to nie będzie fajne. Chciałbym przynajmniej te 100 tysięcy zarobić z tego, co zrobiłem z tej imprezy. Ciekawe, czy będzie pokazane, jak piłkarze będą przyjeżdżali, albo jak, nie wiem, no, o, już się zbił się 7, dobrze. Dobrze, ale jakim cudem nisko zamożni tutaj przyjeżdżają? Nie powinno być nisko zamożnych. Dobra, to trochę dziwne, powinno być więcej wysokich, zamożni, poziom wysoki, to taki level możemy powiedzieć, level wysoki. Dobra. Wysoki level zamożnych ludzi, oh yeah. Ten nowy dodatek do Battlefielda to jest kompletnie badziewie, Jezu, nie wiem. Weź, kurde, no, ja tak normalnie powiem, naprawdę badziewie, mi się strasznie nie podoba. Nie wiem, jak się komuś podoba, no to sorry, ale mi się nie podoba. Samoloty myślałem, że będą na jakiejś wysokości albo na czymś, a to kurde wyszło, że one są nad ziemią. No what the fuck, kuźwa, jeszcze jakieś sterowce to są bazy, no. Lol, tak wam powiem. Jeszcze nie można wyskoczyć nawet z samolotu, no ja, lepiej by było jakby wyskoczył z samolotu, a tu nagle coś się zdejmuje, tak nagle, nie wiadomo skąd, nie wiem, jakiś snajper albo coś, że nie można wyskakiwać z samolotu, co ty kuźwa robisz, tak no, mogło tak być, no. Miałoby to jakikolwiek sens, ale tak jak nawet wyskoczyć nie można, jak nie można się ewakuować, jakiś wyrzutni tego, fotela, kurde, no, przesadzone trochę. A te motory, kurde, takie beznadziejne sterowanie mają, że za dupę ściska normalnie. O, to już 3 razy ulepszyłem jak to się mówi, uniwersytet. Uniwersytet jest już naprawdę wielki, patrzcie, jak to fajnie wygląda. Tutaj są jakieś jakieś budynki, tutaj budynki, no kurde, naprawdę tego jest sporo, widać śmietnisko już się ten niemal pełne jest. Aj, aj, aj. Ty, śmietnisko, chodź, ja ci postawię komin. O, tutaj ci postawię komin. A masz tutaj jeszcze przy okazji. Czekaj, czekaj, że ja tutaj postawię. A, no ludzie się zmieści. Łapcie. Łapcie, nie będę taki zły, postawiłem wam komin, mam już dużo spalania na godzinę, jak im więcej spala, tym lepiej. Śmieci nie mam pojęcia, ile mi przywozi na godzinę, kurde, mam nadzieję, że niezbyt dużo. O, już mi się zwróciło trochę, no proszę, 100 tysięcy. Mi się zwróciło, 3000 ludzi już jest, cholera, dobrze. I to są nisko zamożni, ciekawe jakim cudem. Jeszcze się nie zaczęła ta, już światła świecą, no proszę. I jest dopiero 14 godzina, zauważcie, że 14 godzina, 2, 3000 ludzi już jest. I 3000 mi się zwróciło, jeżeli jeszcze 3000 przybędzie, to mi się zwróci już kompletnie i będę wtedy schodził na plus, co mi się strasznie podoba. Tylko nie wiem, dlaczego nie ma średnio zamożnych, ani wysoko zamożnych, czy jakoś tam to można to nazwać. No, miałem nadzieję, że trochę więcej tego przybędzie, ale jednak nie, kurde, uparli się, że nie chcą. I ten znak, wiecie, że ten znak może mi dać 12 tysięcy nowych, niezamożnych turystów i takich innych? No kurde. Naprawdę to sporo daje, nie wiedziałem, że ten znak sporo daje, tak, no to tak naprawdę sporo, wiecie. Pa, minus 200 tysięcy miałem z ostatniej imprezy. No to jest naprawdę mało. Gdzie jest, gdzie, co?
Hewa.
4000? Serio? Przecież patrzcie, ile tu jest ludzi. Ej, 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 no i mam 5000 na godzinę, wow. A jaki tutaj mam ten? 14, i robił zdjęcia. Kto by chciał oglądać taki zamek? Przecież to jest tylko zamek, ja mogę sobie zrobić... O! Wstawię, zrobię sobie zdjęcie tutaj, o! I wstawię na Facebooka i niby, że byłem w Warszawie, co nie? A, dobra. Nie wiem, czy słyszeliście, ale ostatnio w duńskich wiadomościach pokazali screena z Assassina jakiegoś tam, mówili o czymś tam w Syrii. Więc taki mały epic fail można by to nazwać w duńskiej telewizji, chociaż kiedyś tam też jakaś afera była, znaczy nie afera, ale pokazywali niby jakieś zamieszki gdzieś tam w czymś i wyszło na to, że w wiadomościach leciał trailer tego Call of Duty Modern Warfare jakiegoś tam dwójki, trójki, czy jakkolwiek się tam nazywało. Więc to też jest epic fail z innych wiadomości. No jeszcze 3 godziny do rozpoczęcia. Chyba będziemy oglądać to mecz, co nie? Nie macie chyba nic przeciwko, jeżeli wam mecz pokażę. Mam nadzieję, że będzie go przynajmniej troszeczkę widać, bo tutaj widzę, że mała dziurka jest i po drugiej stronie też jest mała dziurka. Mam nadzieję, jeżeli nie będzie widać, no to trochę żałośnie. No, ludzie, przybywajcie, przybywajcie, już mało zostało. 19 tysięcy, dobrze, jeszcze, patrzcie, jeszcze wejdę na... Patrzcie, wejdę na plus, bez jaj. Wejdę na plus, oby, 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 oby. Zwróci mi się, nie wierzę w to, po prostu nie wierzę. <gasps> Wow, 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 tak, jest! Oh, fuck, nice, nice, nice. Mogę z tego zrobić 400 tysięcy. Jeśli zrobię 100, to będę cholernie szczęśliwy, naprawdę. Ja cię nie mogę. Jaki jest tego maksymalny zysk? Aż normalnie zobaczę, wiecie? Normalnie zobaczę, normalnie. No nie mogę się wstrzymać. Mogę jeszcze jeden taki Pro Stadium położyć, ale po co mi to? Maksymalny zysk to 300 tysięcy. Dobra, to jednak też coś jest. Ile już jest? 21. No i proszę, to jakbym tutaj o teraz zarobił, można by powiedzieć. I jeszcze 40 minut do zaczęcia tego mecza, już mało zostało. Ciekawe, czy będzie pokazane jak... O, to nie, to są autobusy moje. Ja bym chciał zobaczyć tych piłkarzy, czy oni przyjadą, czy już będą tam w środku, czy co? Czy jak to będzie wyglądało? Cholera wie. Też tam jakąś atrakcję daje, co nie? Już powoli... A nie, jeszcze przybywa trochę turystów. O, jeszcze przybywa. O, właśnie się zaczął mecz. Znaczy przynajmniej, no, zaczął się, niby tam się zaczął mecz, ale jakoś my tego oczywiście nie widzimy. No ciągle przybywa turystów. Ej, no weź, ja chciałem sobie pooglądać mecz, a tu kurde nic nie widać, cholera. No jak na złość, no. No jestem w środku tego, a i tak meczu nie ma, no. Nawet ludzi nie ma na stadionie, a oni w środku se stoją. W środku w stadionie, co oni tam robią? Cholera, co wy tam robicie? A wy co, kim ty jesteś? Kim ty jesteś, człowieku? Czy to jest jakiś... A, oni rzucają sobie piłeczkę, no, spoko, grają sobie w futbol. Grają w futbol.
Ale jak oni grają tam w futbol? Czemu ja tego nie widzę? Dobra, żenada trochę, żenada, ten, myślałem, że będzie to wyglądało trochę lepiej. Ale jednak to taka mała żenada jest, można by to nazwać. Ale dobra, zarobiłem ile? 41 tysięcy, no mi to pasuje. Wydałem 225, zarobiłem 40, jestem na plusie. Nie, no bo nie ma bata, jestem na plusie, jest mi fajnie, cieszę się z tego bardzo. Ojej. 3000 uczniów się uczy, brakuje mi 1500 do tego, żeby przebić rekord i żeby upgrade'ować sobie nasz uniwersytet. Już chyba nikt nie przybywa, co nie? No, jakieś tam minimalne jednostki ludzi przybywają jeszcze tam po dwa na sekundę. Strasznie mało, chociaż mam czas przyspieszony. No i teraz na przykład mi nic nie przybywa. Ale jednak trochę zyskuję, trochę zyskam, co mnie bardzo cieszy. A tutaj jakieś fajerwerki jeszcze z tego lecą. Mogę przynajmniej tutaj pokazać. O, czekajcie, to jest Maxis, widzicie? Maxis, M A X I S. Reklama własnego studia, nie ma to jak tutaj. O, bodajże gdzieś jeszcze pokazywali EA, właśnie, widzicie? EA Football. A, kurde, SimCity, kurde, nie, no jakby oni normalnie, oni wiedzą, że oni są w grze, tak mi się wydaje. Ci ludzie, którzy tam mieszkają w tej środku, w tej grze, oni wiedzą, że ktoś nimi kieruje, że ktoś każe im iść na mecz, że ktoś każe im zbudować budynek, że drogi budują się w sekundy. Kurde, no nie, to jest dla mnie wspaniałe. Ja też czasami tak czuję, że jak jadę autobusem, co nie, to nagle boom, jakieś drzewo obok mnie nagle rośnie. No, dokładnie, dokładnie, ja wiem, co oni czują. Jeszcze tylko no 5000 by, no dobra, 6000 i bym miał na full i zrobiłbym te 300 tysięcy, ale nie, kurde, nie, jak na złość, oczywiście nie będzie tego. No i proszę, zysk 22 tysiące, to tylko wyłącznie dlatego, że zrobiłem spektakl w tym. I zrobiłem teraz troszeczkę więcej, patrzcie, jestem trochę tutaj na plusie. O, to jest zawsze tam 800. Dobra, spektakl się skończy, to będzie już koniec naszego odcinka, tak wam powiem. Jeszcze módlcie się, żeby tutaj dobiło 10 tysięcy, <laughs> to jest mało, bardzo prawdopodobne mało. Więc możecie się modlić, ale możecie się nie modlić. Tutaj policja ciągle ma jakieś problemy z sobą. Zbliża się noc. Przestępcy są znacznie zuchwalsi nocą, a aktualne siły policyjne mogą je dodawać siły sobie siły, nie dawać sobie siły. Kurde, mam tyle tutaj rzeczy. Bo dobra, macie, postawię wam jeszcze jeden parking. Cieszycie się? Teraz macie, ile macie już tych? 22 wozy policyjne i dwie furgonetki, które jeżdżą do szkół i psują dla dzieci życie swoim ględzeniem o bezpieczeństwu i o innych rzeczach. Wiecie o co chodzi. Wiecie, o co chodzi, mam taką nadzieję. Proszę, postawiam jeszcze taki gabinet tutaj i już w sumie straciłem to, co tutaj zarobię na tym moim stadionie. No dobra, 54. O, jeszcze przybywa, patrzcie, o kurde. Nie, pamiętam, jak przyszedłem z jedzenia, z kolacji, to miałem zaznaczone tutaj na walec, tak o. I tak tylko zburzyłem jeden budynek, zburzyłem drugi budynek, myślę, co się kuźwa dzieje, dlatego oni się burzą, co deszcz meteorytów albo coś, a tu kurde patrzę, mam walec na tym i burzę wszystkie budynki. Nacisnąłem niechcąco na stadium, ale się na szczęście nie zburzył. Tak bym stracił 200, tam 225 tysięcy. A tego bym cholera nie chciał. Kurde.
Chyba po prostu przegięcie. Naprawdę wielkie przegięcie, tak wam powiem. Co, czyżby przegrywali? Ja nie widzę tutaj nic. Czemu ja nic nie widzę? No naprawdę. Myślałem, że tu człowiek stoi na tym. No ale nie, oni grają w piłkę, oni grają w piłkę. Patrzcie, jak oni grają w piłkę. Trochę beznadziejnie grają w tą piłkę, ale no jednak grają, jednak się coś tam robią. A, może dlatego ja nie widzę, że mam zmniejszoną grafikę w ustawieniach. Czekajcie, albo nie, nie będę teraz zmieniał, bo normalnie gram tam na wszystko na full mam, ale teraz zmniejszyłem, bo jak renderowałem filmik, to sobie też chciałem trochę pograć i mi się zmniejszyło i tak wyszło, że po prostu, no właśnie. Dobra. Spektakl się chyba skończył. Odwołaj imprezę, mogę odwołać i stracić 54 225 też. Nie, nie będę tego odrobił, bo nie chcę stracić tego. Nie wiem, który to się kończy. Dobra, mniejsza z tym. Mecz chyba bodajże trwa 3 godziny, ileś tam. Impreza aktywna, jeszcze aktywna. Dobra, nieważne. Ja się teraz z wami pożegnam. Widzimy się w następnym odcinku. W następnym odcinku chyba zacznę już nowe miasto. A z tamtym muszę coś zrobić, muszę je usunąć albo coś, bo to jest przesada, że ono mi nie działa. Więc ja się z wami żegnam. Na razie, cześć i pa. Psz. Jeszcze zostańcie chwilkę, zobaczycie sobie ten deszcz meteorytów, który wcześniej był w moim mieście. Więc na razie, pa.
Hej, siemano, witam was dzisiaj w moim pięknym mieście, gdzie wszystko jest piękne. Wszystko po prostu jest takie idealnie, ale co to? Nie, deszcz meteorytów, kurde, co się dzieje? Nie! Co wy robicie? Nie atakujcie, nie atakujcie, nie atakujcie, proszę, nie! Dlaczego? Dlaczego akurat moje miasto? Dlaczego? Nie rozumiem tego. Jeszcze taka przekmina, co oni spadają, spadają, jak już spadają. Patrzcie po prostu, jak to jest wkurzające, naprawdę, nie mogę, ale jak oni spadają, spadają. Na razie jeszcze dobra, nic się nie dzieje, ale mam nadzieję, że zaraz coś się dalej się dzieje. <laughs> To jest pewnie głupie. Dobrze, nie tutaj napadło, ale dobra. Dobra, teraz to już chyba ostatni, to już chyba koniec. Nie, jeszcze lecą, teraz chyba lecą największe. I leciało do góry. I pięknie to wypadło. A, to padło. No, oczywiście. Okej, to chyba było. I to już koniec, tutaj jeszcze jeden wielki spada. I oczywiście trafiło w największy budynek chyba w mieście. No, niestety. No i dobra, i teraz naszym zadaniem jest po prostu posprzątać po